Drogie dziecko, minęło już 7 dni, od kiedy ta boska wiadomość próbuje dotrzeć do ciebie. Być może w ostatnich dniach odczuwałeś niezrozumiałą pustkę, niepokój w sercu, jakby czegoś istotnego brakowało. Rozumiem. Wiem, że wyzwania życia mogą sprawić, że tracimy nadzieję i wiarę. Ale dzisiaj ta wiadomość wreszcie dotarła do ciebie, aby przynieść ulgę i przemianę. Przygotuj się, by odkryć rozwiązanie, które odnowi Twoją siłę, oświeci Twoją drogę i przyniesie pokój, którego tak bardzo pragniesz. To czas, aby przyjąć zmianę, jaką zasługujesz. Proszę, nie ignoruj tej boskiej wiadomości dla Ciebie dzisiaj. Zanim pójdziemy dalej, upewnij się, czy jesteś zapisany do naszego kanału Błogosławieństwa. Jeśli tak, bardzo dziękujemy za to, że jesteś częścią tej pięknej rodziny. Drogi synu, przygotuj się, bo nadchodzi wielki zwrot akcji. Jeśli naprawdę mnie kochasz, zostań do końca tego filmu. Kochany synu, życie to niesamowita podróż pełna wzlotów i upadków i nadszedł czas, aby objęci zmieniający się los, który jest przeznaczony, aby cię znaleźć. W swojej egzystencji napotkasz nieoczekiwane zakręty, kręte ścieżki, a nawet skrzyżowania. Ale wiedz, że każdy krok na tej drodze został starannie zaplanowany, aby wzmocnić Twoją duszę i ukształtować Twoją prawdziwą istotę. Możesz się zastanawiać, dlaczego los wybrał ten moment na zwrot akcji. Uwierz mi, to dlatego, że jesteś zdolny stawić czoła każdemu wyzwaniu. Napisz, mogę wszystko w tym, który mnie wzmacnia. Zwroty akcji, choć mogą wydawać się przerażające, są przebranymi okazjami. Są zaproszeniami do eksploracji swoich umiejętności, kwestionowania swoich ograniczeń i wzniesienia się na wyżyny, o których nigdy nie marzyłeś. Kiedy stajesz przed znaczącą zmianą, nie uciekaj od niej, obejmij ją z zapałem. Te zwroty akcji są bramą do nowego, ekscytującego świata, w którym czekają na ciebie nowe lekcje i odkrycia. Znam twoje lęki i niepewności, ale chcę cię zapewnić, że zawsze jestem przy tobie. Wiesz, że nawet w momentach największej niepewności prowadzę twoje kroki ku większemu dobru. Pamiętaj, że jestem architektem twojej historii i nie pozwolę, aby zwroty akcji stały się przeszkodami. Gdy życie zmienia się szybko, to, co znane, staje się nieznane. Możesz poczuć, że tracisz kontrolę.
Jednak chcę, abyś wiedział, że te zwroty akcji nie są karą, lecz zaproszeniem do uwolnienia się od więzów i zaufania tańcu losu. Siła niezachwianej wiary w siebie i we mnie otworzy nowe ścieżki i możliwości, o których nigdy nie marzyłeś. Napisz: wierzę. Napisz: wierzę, jeśli ufasz mocy wiary. Postrzegaj wielki zwrot akcji w życiu jako moment do reinwentacji, to pusty rozdział czekający na zapisanie Twoimi własnymi słowami i doświadczeniami. Obejmij zmianę z wdzięcznością, bo to dzięki niej będziesz wzrastać i stawać się jeszcze większy. Zrozum, że zwroty akcji są tu, aby realizować Twoją podróż z celem i znaczeniem. To, co uważałeś za porażkę lub stratę, może w rzeczywistości być uwolnieniem od łańcuchów, które powstrzymywały Cię przed lataniem. Pamiętaj, że moje plany dla Ciebie są większe niż jakikolwiek plan, który mógłbyś sam wymyślić. Masz w sobie niezłomną siłę i światło, które świeci intensywnie. To światło jest Twoim kompasem w ciemności, prowadzącym Cię przez każde wyzwanie. Pozwól, by światło prowadziło Cię przez burzę, bo to w przeciwnościach odwaga jest hartowana, a wytrwałość udoskonalana. Drogi synu, zaufaj podróży, którą przemierzasz. Zawirowania mogą przynosić chwilowe łzy, ale obiecują też wieczne uśmiechy. Każde zawirowanie to szansa na odkrycie głębi swojej duszy i mocy, która w tobie tkwi. Każde zawirowanie to szansa na odkrycie głębi swojej własnej duszy. Kiedy napotykasz zawirowania, pamiętaj, aby pozostać ze mną w kontakcie. Mądrość i przewodnictwo, których szukasz, są we mnie. Zarezerwuj chwilę na medytację, refleksję i słuchanie łagodnego głosu, który mieszka w Twoim sercu. Nie bój się zmian, bo są one ziarnami wzrostu i ewolucji. Kiedy obejmujesz wielkie zawirowania życia, obejmujesz też wyższy cel, który jest tkany w każdej fiberze Twojej istoty. Uwierz w siebie i w proces wszechświata. Pozwól mi przypomnieć, że jesteś kochany. Bezwarunkowo. Niezależnie od zawirowań, jakie życie może ci przynieść, wiedz, że moja miłość do ciebie jest wieczna i niezmienna. Napisz: kocham cię, drogi Boże.
Życie jest morzem zmian, ale ty jesteś kapitanem swojego statku. Staw czoła każdemu zawirowaniu z odwagą, wiedząc, że jesteś na nadzwyczajnej drodze do wspaniałego przeznaczenia. Moment, z którym się teraz zmagasz. Drogi synu, teraz to tylko strona większej historii, która jest pisana. Pozwól sobie na bycie kształtowanym przez każde doświadczenie. Powiedz tak, niech tak będzie, jeśli w to wierzysz. Pozwól sobie na bycie kształtowanym przez każde doświadczenie, ponieważ nawet najbardziej wymagające sytuacje przynoszą misję. Traktuj każdą zmianę jako okazję do rozwoju, wzrostu i odkrywania nowych umiejętności, których nawet nie wiedziałeś, że posiadasz. Pamiętaj, że odporność jest potężną cnotą. Gdy wiatr zmian wieje z siłą, trzymaj się mocno jak drzewo głęboko zakorzenione w ziemi. Możesz pochylać się przed burzami, ale nie daj się złamać. Napisz, żadna plaga nie dotrze do mojego domu. Trudności, z którymi się teraz zmagasz, są okazją do pokazania światu swojej wiary. Wierz w siebie, bo jesteś w stanie pokonać każdą przeszkodę, która stanie na twojej drodze. Miej zaufanie do swoich umiejętności i talentów, ponieważ zostały ci dane, abyś mógł stawić czoła takim momentom jak ten. Nie jesteś sam w tej podróży. Nie jesteś sam w tej podróży, jestem tu, prowadząc każdy krok po drodze. Wielka zmiana, którą teraz przeżywasz, jest także okazją do ponownej oceny swoich priorytetów i wartości. Czasami życie daje nam znaki, że nadszedł czas, aby podążać nową ścieżką, aby przyjąć zmiany, które mogą prowadzić do bardziej znaczącego życia zgodnego z Twoim celem. Wykorzystaj ten moment, aby połączyć się ze sobą i poszukać wewnętrznej mądrości, która pomoże Ci znaleźć Twoją prawdziwą drogę. Pamiętaj, że chociaż te chwile mogą wydawać się przerażające, mają moc otwierania drzwi do niesamowitych możliwości. Czasami życie musi nas wstrząsnąć, abyśmy mogli się obudzić i dostrzec nieograniczony potencjał, który w nas tkwi. Abraź z wdzięcznością i ciekawością, bo to tam cuda się zdarzają. Wiesz, cuda się zdarzają. Już pokonałeś wyzwania wcześniej i ta przemiana nie będzie inna.
Każde wcześniejsze doświadczenie było przygotowaniem do tego momentu. Zaufaj swojej dotychczasowej podróży, wiedząc, że wszystko, czego potrzebujesz, by stawić czoła temu nowemu rozdziałowi, jest w Tobie. Nawroty życia mogą również pokazać nam, kto są naszymi prawdziwymi przyjaciółmi i sojusznikami. Przyjmij tych, którzy stoją u Twojego boku. Burza nie jest końcem. Pozwól sobie być wrażliwym i dzielić się swoimi emocjami z tymi, którzy Cię kochają. Trzymaj otwarte serce na nowe połączenia i relacje. Czasem zwroty życia wprowadzają do naszego życia wyjątkowych ludzi, by towarzyszyli nam w podróży. Bądź gotowy przyjąć miłość i przyjaźń, jakie wszechświat obecnie Tobie oferuje. I przede wszystkim wiedz, że ta burza nie jest końcem, ale nowym początkiem. Tak jak słońce zachodzi każdej nocy, by dać miejsce nowemu świtowi, zmiany w Twoim życiu tworzą przestrzeń dla czegoś nowego i cudownego. Wierzę. Jeśli wierzysz w to słowo, napisz wierzę. Zaświadczaj z wiarą i miłością: Boże, dziś wznoszę serce ku Tobie w głębokiej wdzięczności i czci. Dziękuję Ci za zwroty życia, bo właśnie w nich znalazłem okazję, by jeszcze głębiej połączyć się z Twoją wolą, z celem, jaki masz dla mnie. Polegając na Twojej nieskończonej mądrości, oddaję moje troski i obawy w Twoje miłujące ręce. Wzmocnij moją wiarę, bym mógł stawić czoła zmianom z odwagą i nadzieją, wiedząc, że jesteś u mojego boku, prowadząc mnie ku wspaniałemu przeznaczeniu. Prowadź mnie, Boże, na każdym kroku mojej drogi, aby poznać Twoją wolę, podążać ścieżką, którą dla mnie przygotowałeś. Daj mi mądrość, by zrozumieć ukryte lekcje w zwrotach losu, aby móc rosnąć i stać się najlepszą wersją samego siebie. Niech Twoje boskie światło świeci w moim sercu, rozpraszając wszelkie ciemności, które mogą pojawić się na mojej drodze. Niech będę narzędziem Twojej miłości i współczucia, rozsiewając nadzieję i inspirację dla tych, którzy przekraczają moją drogę. Daj mi siłę i wytrwałość, abym mógł pokonywać wyzwania z wdziękiem i determinacją.
Niech będę żywym świadkiem Twojej przemieniającej mocy, pozwalając Twojej woli w pełni się objawić w moim życiu. Z pokorą proszę Cię, Panie, abyś mnie ochronił i błogosławił w tej podróży, abyśmy mogli iść razem, trzymając się za ręce, ufając w Twoją miłość bezwarunkową i boskie prowadzenie. Niech tak się stanie. Amen. Jeśli ta wiadomość dotknęła Cię serca, podziel się nią, aby błogosławić życie kogoś innego. Daj nam znać, jeśli podobała Ci się ta wiadomość, zapisz się na kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać więcej wiadomości tego typu. Chcesz być błogosławiony? Bądź z Bogiem dzisiaj i zawsze.